Abandon ship, abandon ship, abandon ship.
Opuścić okręt.
You could hear, and maybe as it got closer, boys are repeating.
Słyszeliśmy tylko, jak chłopcy to krzyczeli.
I ran down the side of the ship to the quarterdeck, and that's where I went off.
Zbiegłem na tylny pokład i skoczyłem.
I was still 30, 40 feet off the water, and I hit the water.
Z 10-12 metrów wpadłem do wody, ktoś na mnie spadł i ściągnął w dół.
Somebody hit me, drove me down.
I just started swimming as fast as I could to get away from the ship.
Próbowałem jak najszybciej odpłynąć od okrętu.
And turned around and looked, and I just saw the fantail going down with shipmates still jumping off of it.
Odwróciłem się i zobaczyłem, jak tonie rufa. Inni marynarze wciąż wyskakiwali.
There was a guy still coming off like ants on a stick, and she was straight up in the air.
Niektórzy wciąż się go trzymali, jak mrówki patyka, gdy kadłub stał pionowo.
Everyone is looking out into maybe what is the end of life.
Wszyscy walczyli o życie.
Here I'm praying, and I tell the Lord, I don't want to die.
Modliłem się, Boże, nie chcę umierać.
This warship that had lived through 10 great battles during the war is suddenly now in 12 minutes sinking in some of the deepest ocean on Earth.
Okręt, który przetrwał 10 wielkich bitew, w ciągu 12 minut zatonął w jednym z najgłębszych rejonów oceanu.
I looked back another few minutes later, she was gone.
Parę minut później już go nie było. Kapitan McVeigh opuścił pokład jako jeden z ostatnich. Ogień i eksplozje zabiły około 300 marynarzy. Pozostałych 900 dryfowało setki kilometrów od lądu w wodach, w których roiło się od rekinów.
There's no way you can hold your legs up out of the way.
Nie dało się osłonić nóg.
I had them hit my legs as I was swimming by.
Gdy tak pływałem, ocierały się o nie.
Twice, the nose of a shark took me in my life jacket.
Dwa razy rekin trącił moją kamizelkę nosem.
In other words, that shark's eyeballs and my eyeballs are about this far apart.
Nasze oczy dzieliło mniej więcej tyle.
And why that shark didn't take me, I've been thinking about it for 72 years.
Dlaczego mnie nie pożarł? Od 72 lat się zastanawiam.
You could see them all day long. But at night, when it get a little darker, you'd hear shipmates screaming for help.
Widzieliśmy je przez cały dzień, ale w nocy, gdy się ściemniało, słyszeliśmy marynarzy wołających o pomoc.
And